Paweł Krasowski, witam bardzo serdecznie, tym razem z mrągowskiego lodowiska, z miejsca, z którego korzysta bardzo wielu amatorów łyżwiarstwa, ale są też tacy, którzy bardziej profesjonalnie podchodzą do tego sportu. Nie wiem, czy wiecie, ale w Mrągowie mamy drużynę hokeistów, która radzi sobie bardzo dobrze, a jednym z jej członków jest Michał Brzostek, którego serdecznie witam.
Dobry wieczór.
Michał, jak to się stało, że w Mrągowie, w mieście, które chyba słynie głównie z żeglarstwa, powstała taka drużyna?
Z racji tego, że od paru lat mamy dostęp do sztucznego lodowiska, bo na jeziorach niestety teraz wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja, nie bardzo da się pograć. No, spotkała się grupa takich amatorów, z, można powiedzieć, z dzieciństwa i, i wróci, wróciliśmy do, do tego hobby.
Wróciliście do tego hobby nie tylko po to, żeby pograć sobie, pospotykać się wieczorami tutaj na mrągowskim lodowisku, ale też jeździć na wyjazdy i brać udział w turniejach.
Zdarza się nam brać udział w turniejach. Wie, dużych sukcesów może nie mamy, ale <laughs> od czegoś trzeba zacząć, także.
Wasz skład wygląda całkiem fajnie, bo są to mieszkańcy Mrągowa i okazuje się, że wśród nich są bardzo utytułowane osoby.
No, mamy zawodnika, który grał kiedyś w ligach dużo wyższych, można powiedzieć zawodowych, w Polonii Bytom między innymi i dzisiaj grywa z nami, także wspiera nas troszeczkę.
Michał, ja nie ukrywam, mam dwie lewe nogi. Czy też mógłbym się zapisać do waszej drużyny i trochę sobie pograć z wami w hokeja?
Nauczymy. Nauczymy, zapraszamy wszystkich chętnych, także super dyscyplina ogólnorozwojowa, można powiedzieć, także wszystkich chętnych serdecznie zapraszamy. Jakieś podstawowe ochraniacze, kask, zaopatrzyć w sprzęt możemy pomóc.
Kiedy się spotykacie?
Wtorki i czwartki o dwudziestej.
Tu na mrągowskim lodowisku.
Tu na mrągowskim lodowisku.
Czego życzy się hokeistom przed meczem?
<laughs> Połamania kija.
No to tego wam życzymy, chociaż szczerze mówiąc fajnie byłoby, żeby zostało. Dziękuję bardzo, powodzenia w tym fajnym sporcie.
Dzięki. Do zobaczenia.